Siemanko wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Dead Space 3. Ruszamy z miejsca, w którym skończyliśmy. Ostatnio uruchomiliśmy wielki piec, który ma posłużyć do rozmrożenia nekromorfa zwanego Nexusem, który ma pomóc wytropić nam tą całą maszynę zdolną to wszystko zakończyć. Okej. No cóż.
Isaac, the heat exchangers are powered up now, but the specimen isn't thawing. Is there something wrong with the mechanism?
Yeah, I think it's frozen shut. I may be able to work it free by adjusting the pressure in the pipes. Hang on.
Okej, czyli ciepło ucieka rurami i my teraz musimy włączyć je, żeby ciepło dosięgnęło 100%. A, dobra, okej. Zapomniałem, o co tutaj chodzi. Dobra, 10%. Tak. Kurde, o co tutaj chodzi? A, 4, dobra, widzę. Jestem ślepy, nie? Dobra, czwórę. A, no tutaj też się podświetla, no come on. Okej. 3. 1. 3. A, po prostu zamykamy ciśnienie w tych rurach, które chyba, nie wiem, są dziurawe i którym właśnie to ciepło ucieka. Tak mi się przynajmniej wydaje. Inaczej wyjaśnić tego nie potrafię. Okej, 80%. O, teraz jeszcze jedyneczka na koniec. Nie, jeszcze dwójka, patrzcie. 90. Mamy ogień.
Whoa! I think that did it!
Okej, ciepło poszło.
Yes! The internal temperature is rising. And I have more good news.
What is it?
Come up to the observation booth. I'll explain it on the way. The necromorphs are conduits for the marker's signals. Well, the researchers built a sensor to track that signal upstream to find the machine.
So where's the sensor?
Probably destroyed, but I did find the blueprints to make a new one.
I think I know where this is going.
Okej, dobra, okazuje się bowiem, iż... O, super, kolejny save, wow, jestem pod wrażeniem. Że nekromorfy są przewodnikami dla sygnału markera, tak więc wystarczy sama obecność nekromorfów, by stworzyć nowe nekromorfy. Nie potrzeba bezpośrednio markera, wystarczy, że gdzieś dalej dotrą same nekromorfy. I istnieją blueprinty, Jezu, blueprinty to są plany, tak, plany urządzenia, które pozwolą właśnie na wytropienie tego sygnału i zapewne pozwolą iść za najpotężniejszym, czyli tym wiodącym do maszyny. Okej, mamy tutaj Santos, to ona do nas mówiła.
Over here. This is the blueprint I was telling you about. I don't see any of the parts necessary to make this sensor, but there's another research warehouse at the other end of the camp. Here's a schematic. What do you think?
Okej, dobra, mamy schemat.
Tam plany.
They modified a telemetry spike. I have no idea how it works, but yeah. I think I can build it with the right parts. Where's the other warehouse?
I'll put the coordinates in your rig. It is most likely to be locked down tight. Here. I found these research passcodes when we arrived. They got us into this warehouse. Maybe they will work for the other buildings as well.
Well, we'll find out. Back soon.
Okej, tak, tutaj Isaac pokazuje, jak bardzo jest Dead Space'owym MacGyverem, ponieważ tak, dostał plany tego całego urządzenia do właśnie wykrywania sygnału i powiedział, że nie ma pojęcia, jak ma to działać, aczkolwiek będzie w stanie to zbudować z właściwych części. Jednak części znajdują się w jakimś tam magazynie i teraz do jakiegoś tam magazynu będziemy musieli się udać, by ich poszukać. I tutaj zbliżamy się do bardzo nieprzyjemnego momentu w grze, moim zdaniem, do jednego z trudniejszych momentów w grze w ogóle, takie moje skromne zdanie. Mianowicie tak, w końcu zawitamy w bebechach tego wielkiego gościa, który jest tutaj po lewej. Oczywiście zawitamy w tego tutaj stworka. Zawitamy w jego bebechach i będziemy tam musieli robić ostrą rozpierduchę. I tak, ten moment jest kurewsko ciężki. Jest kurewsko ciężki z paru powodów. Po pierwsze jest ciężki, bo jest tam w cholerę mocnych nekromorfów. Po drugie, nie mam pojęcia, jest winda. Aha, tutaj, dobra. Po drugie, nie jest to najlepszy teren do walki, jaki istnieje, bo jest dużo rzeczy, które blokują nam uciekanie do tyłu. Coś, co jak zauważyliście, bardzo pewnie często robię.
Okay, geniuses, here's a question. Let's say this stupid experiment works and you find the machine, then what? Do you guys even have a clue about turning it off?
Well, Admiral Graves referred to a codex. She said it was the key to controlling the machine.
Yes. I've been able to decrypt several of Dr. Serrano's logs, and he references someone named Rosetta as being instrumental in forging the key.
Are you listening to yourselves? You don't know any more about this bullshit than I do.
If I can find the parts to make a sensor, we can find the machine. Then we can figure out this codex business.
Unbelievable.
Dobra, tak, co mówiłem dalej. Tak, i trzecim powodem i najważniejszym, czemu jest tam zajebiście trudno, jest fakt, iż z dwóch broni, które normalnie możemy nosić w tej grze, możemy zabrać tam tylko i wyłącznie jedną. Dlaczego? Ponieważ jedną naszą bronią będzie z automatu te całe właśnie urządzenie do wykrywania sygnału. Tak jest, więc będziemy mieli jeden slot na broń, będę mógł zabrać albo plasma cutter, albo karabin. Jak widzieliście, obydwie te bronie przydają mi się, używam ich mniej więcej w równych czasach, tylko przydają mi się w innych sytuacjach po prostu, więc będzie mi ciężko. Tak, i teraz oczywiście Norton zapytał z ironią w głosie, Okej, to ciekawe. Tak, Norton zapytał z ironią w głosie geniuszy, jak mają zamiar wyłączyć nekromorfy przy pomocy tej maszyny, czy mają jakikolwiek plan co do tego. Na to Isaac odpowiedział, iż zapiski doktora Serrano mówiły coś o jakiejś rozecie i że to ona jest kluczem do wyłączenia tego wszystkiego. A także wspominałem coś o czymś nazwanym kodeksem. I tego będą się trzymać. Na co on odpowiedział, że wiedzą równie mało co on i po prostu ukrywałem się za mądrymi słowami i to tak jakby brzmi troszeczkę jak prawda i w sumie całkiem logiczne podejście, ale wiadomo, to my jesteśmy tutaj inżynierem i my kopiemy dupy. Norton jest tylko wojskowym i co on nam może naskoczyć co najwyżej, nie? Cześć przystojniaku, co tam? Kurwa, ale ten księżyc jest kurewsko blisko, nawet widać krater taki duży. Okej, dobra, idziemy tędy. A, czyli to nie jest stricte misja poboczna, tylko po prostu część misji głównej, okej. Tego tak nie zapamiętałem, przyznam szczerze. O, come on! Jezu, jak ja ich nienawidzę. Tak, to te nekromorfy, które chowają się, a potem wybiegają i z pełnym speedem wyjeżdżają nam z barana. Cudnie. Fantastyś po prostu. O, co to? Okej, czytajcie jak zwykle. No dobrze, ten nekromorf wiedział, jak użyć windy najwidoczniej. Wow. Super. Jej, ślady pazurów i krwi. Jej, nekromorfy. Tyle nielubianych przeze mnie nekromorfów. Dobra. Co by tu porobić? Chodźmy tędy. Mgła jak w Silent Hill. Okej, dobra. Ruszaj. Dobra. Generalnie wiecie co? Skoro już i tak trzymamy tylko dwie bronie przy sobie, to brakuje mi miejsca, w którym faktycznie Isaac chowałby te bronie. Tak, brakuje mi czegoś, nie wiem, czego, co trzymałby przy sobie, bo tak generalnie wyciąga je sobie troszeczkę z tyłka. I to jest bullshit. Jeszcze rozumiem, jakby miał być obwieszony czterema broniami, to by było idiotycznie, ale wiecie, dwie bronie przywieszone gdzieś tam do paska, czy przybite do pleców można by łatwo zanimować.
Nope. Sorry. O, idź! Come on! O, serio? Zajebiście. Jeszcze jakiś przystojniak. O! Przewodnik. Tędy, dobra, w drugą stronę. Zawsze przeciwko wszystkim, prawda? Może prowokowanie tego dziada nie było najmądrzejszym, co mogłem zrobić, ale nieważne. Jebie śniegiem. Tutaj mieliśmy niepełnosprawną wersję tego nekromorfa. To tutaj mam w pełni sprawną, już nie. Bom, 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 bom. Pusto. Okej, nasz ulubiony ukryty loading otwiera się jak zwykle. Artefakty, pierdoły, stuffs.
If you are watching this film, it means despite our every precaution, containment has become a necessity. It is now up to us to make the ultimate sacrifice for the safety of the sovereign colonies that we have sworn to protect.
Okej, co się dzieje?
We understand we cannot expect 100% compliance. Therefore, the military arm of this final quarantine campaign will divide into three tiers of soldiers on sweep and cleanse duty. The first crew disables all vehicles. The next takes census of the personnel who have obeyed the order and provides assistance to those who have not. The last destroys all data, records, and communication structures on Tau Volantis and in orbit. At the end of these tasks, each group will consider their mission objectives complete and proceed to self-terminate. God bless the sovereign colonies.
Czyli tutaj mamy po prostu
May he have mercy on us all. If you are watching this film, it means despite our every precaution, containment has become a necessity.
wyjaśnienie, czemu na dobrą sprawę mamy tutaj... Czemu mamy tutaj mnóstwo trupów żołnierzy porzuconego ekwipunku, czemu po orbicie latają wraki statków i tak dalej.
It is now up to us to make the ultimate sacrifice for the safety of the sovereign colonies that we have sworn to protect.
Po prostu żołnierze, chroniąc świat przed tym, co tutaj widzieli, chroniąc wszechświat na dobrą sprawę przed tym, co widzieli tutaj, przed tym, co tutaj znaleźli, postanowili ubić siebie nawzajem, postanowili po prostu zniknąć z historii jako ludzie, spalić wszystkie zapiski, zniszczyć wszystkie, nie wiem, wszystkie zapisy komputerowe, poniszczyć statki i odciąć się od świata, ponieważ teraz pytanie brzmi, po której stronie oni stali, czy nie chcieli wyciągnąć, czy wiedzieli, że na przykład ludzie, kiedy znajdą technologię markerów, technologię maszyny, która może to kontrolować, co z nią zrobią, czy bali się tego, czy może pracowali dla kogoś i byli tak naprawdę tymi złymi.
If you are watching this film, it means despite our every precaution, containment has become a necessity. It is now up to us to make the ultimate sacrifice for the safety of the sovereign protect. We understand we cannot expect 100% compliance. Quarantine campaign.
Te skrzynki totalnie nie dają mi do myślenia. O kurwa. O kurwa. Słyszę tu pytanie. Gin, suko. Dobra. O kurwa! Skąd wyszedłeś, przyjacielu? Okej, wybaczcie przerwę. Już wracamy do akcji. O! Po nogach! Bez nóg nie da się biegać. Bez biegania są słabi. Cs, frajer. Błąd! Twój błąd oczywiście. Ja nie popełniam błędów. Tak oczywistych. Okej. Poszło lepiej niż myślałem. Co prawda troszeczkę, no tak, obróciło się przeciwko mnie to, że byłem w rogu, ale twierdzę, że generalnie plecami do ściany najlepiej się właśnie przyjmuje te konkretne nekromorfy. Nekromorfery! Takie transformersy, tylko że nekro. No, dalej. Pokażę się. I super. Śmigaj. Tak, R2-D2. Najbardziej wulgarna postać w historii kina. Ocenzurowali jego wszystkie kwestie. Dobra, co my tutaj mamy? Jest tak, muszę śmigać tutaj, wiedziałem. Ale gdzie? Czy to są tu jakieś sekrety? Mam tu jeszcze troszkę skrzynek z surowcami. Zbierzemy je wszystkie. Gdzieś tutaj będzie misja poboczna. Tego jestem pewien, że gdzieś tutaj na pewno będzie misja poboczna. O, patrzcie, jeździ sobie. Dobra, nic tutaj więcej nie ma. O, a jednak.
O! Rozłączył mi się internet. Dobrze, że na konsoli ta gra nie potrzebuje stałego połączenia z internetem. Na PC bodajże tak jest. Trzeba być cały czas zarejestrowanym na bodajże Originie, żeby odpalić tą grę. Ale tak. Okej. O Jezu, dobra. O Jezu. Jak dziwnie. O nie! Tak blisko, tak daleko. Problem zaczyna być, kiedy musicie pokazywać inne rzeczy obydwoma analogami. Wtedy moja przynajmniej podzielność uwagi troszeczkę zaczyna cierpieć. Dobra. Odblokowano. Nasze ulubione drzwi. O, amunicja. Jak randomowo.
Whoa. Hey guys. Whatever they were experimenting on here, it looks like it got up and took half the warehouse with it.
Oh no! What about the sensor part?
3 pieces, right? Well, it's a long shot, but I'll take a look around.
Tak, cokolwiek tutaj trzymali, to postanowiło wyjść i zabrać kawałek magazynu ze sobą, jak widać. Jednak Isaac ma nadzieję, że części przetrwały i gdzieś dalej się tutaj plątają. Circuit. O, kolejny. No, super scavenge botów już nie mam oczywiście. Wydaje mi się, że za całkiem niedługo dostaniemy kolejnego. No już, obracaj tym dziadostwem. Okej, i w dół. Jak się do cholery zjeżdżało po drabinach? A może się nie dało? Wydaje mi się, że się dało, ale dobra, nieważne. Dobra, co atakuje? Co chce mnie zajebać tym razem? Okej, dobra, mamy pierwszą część. Jedną z trzech. To będzie druga część zapewne. Dokładnie. I jeszcze gdzieś została pewnie jedna.
Sporo apteczek dają mi tutaj. Czuję ciężką przeprawę.
Okay, Santos.
I proszę bardzo.
I think I've got all the parts for the sensor.
Excellent. Do you think you can reconstruct it?
I just need to find a bench and call up the blueprint. Shouldn't be too difficult.
Dokładnie. Isaac zmontuje wszystko. Chociażby miał, nie wiem, dostępny śrubokręt i 3 śrubki. To i tak zmontuje z tego broń zdolną zabijać. Śrubokręt strzelający śrubkami albo śrubki strzelające śrubokrętami. Widzicie, jeszcze mielibyście wybór w tym momencie. To jest skill. To chyba mówiłem już przy okazji Dead Space'a 2, aczkolwiek... O, randomowe przytulanie. Podoba mi się, jak Isaacowi wróciła, że się tak wyrażę, profesja inżyniera w tej grze, ponieważ w... O, come on, znowu ty. Ponieważ w pierwszej części on nie robił za dużo inżynierskich rzeczy. Tak, nasz ulubiony przystojniak. O Jezu Chryste, turlaj się, Isaac. O Jezu, nie umiem strzelać stazą. Biegusiem, biegusiem. Super. O! Pudełko. Okej, dobra. Ja wystawię gębę. Czemu w ogóle on ma jaja w gębie? To jest dziwne. Wygląda jak naprawdę pomarańczowe jajca. Muzyka w tle jest połączona epickiego motywu do walki z bossem i pipania. Dobra. Im więcej tych skrzynek rozgarnie po drodze, tym lepiej, bo to ułatwia nam poruszanie się. Super. Okej, dobra. Wystawię jajca. Dobra, załatwione. Kolejne. Dobra. No dalej. No przecież trafiam, na pewno trafiam. Dobra, jedna urąbana. O! Czy uda mi się ubić dwie za jednym razem? Sorry. Okej. I powinien teoretycznie polec. Albo nie. Nie, znowu ucieka. Ta, tego panocka zabijemy dopiero, nie wiem, w ostatnich 5 godzinach gry.
Guys, that beast thing keeps running away before I can kill it.
Coś koło tego.
Oh, God, we can't seem to catch a break. Well, if the sensor works, We will have the machine's location.
If this planet doesn't kill us first.
We'll find it. I'll be back soon.
Trzym mordę, Norton. Tak, i tutaj co ciekawe.
Hey, anyone been out to check the armory?
O właśnie.
No. Why?
Oh, shit. That's what I thought. Someone left a trail of flares and they're still burning.
Oh, God. You don't think Danik and his men are...
I'm gonna find out.
Tak jest, i mamy misję opcjonalną. Sprawdzenie zbrojowni. I mam przy okazji save'a. Ja myślę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć, tak więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki za uwagę. W kolejnym odcinku zajmiemy się misją poboczną sprawdzenia zbrojowni, ponieważ tutaj Isaac zauważył właśnie flary porozrzucane po okolicy i pytał, czy to któryś z naszych, ale okazuje się, że nie, tak więc najwidoczniej ludzie Danika postanowili poszukać tutaj uzbrojenia, na co nie możemy pozwolić. Tak więc jeszcze raz tyle ode mnie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. My zagrajmy z gry Dead Space 3 na moim kanale na YouTubie. Trzymajcie się cieplutko i na razie.